Czy jakieś słabe strony przeciwnika znaleźliście ze swoim sztabem?
No, znaczy, no, słabe strony. No, jest mocny, jest solidny w każdej płaszczyźnie, więc jakby trzeba się spodziewać wszystkiego po nim.
Ceremonia ważenia przed galą KSW 112 w Szczecinie, a ze mną Tomek Romanowski. Witam cię serdecznie.
Witam cię, Andrzeju.
O, <laughs> Tomi, powiedz mi, jak wyglądały twoje przygotowania do tej walki i jak dużym wyzwaniem jest rywal?
No, przygotowania jak przygotowania, wiadomo, zawsze trzeba dawać z siebie 120%. Rywal jak rywal, oczywiście do każdego się trzeba przygotować tak samo, nikogo nie można lekceważyć. Mocny, parterowy i stójkowy, wygrane, przeplatane walki wygranymi przez poddania i przez nokauty, także jutro można się spodziewać wszystkiego po tej walce.
Popraw mnie, jak się pomylę, ale twoja walka ostatnia była w kwietniu bodajże, jak dobrze pamiętam, w marcu w Gorzowie Wielkopolskim.
W marcu. Bardzo blisko. Nie przygotowałeś się dobrze, ale blisko byłeś.
Ale wiem z kim, z Piotrem.
A, okej, dobra. No, tak. Ale jest jakim?
No, na K, dobra.
Dobra, okej.
Rodo.
Okej.
Powiedz mi, jak ten czas u ciebie wyglądał od ostatniej walki? No i jak po tej walce twój mental, jak to u ciebie wygląda?
No wiesz, no już nie raz przegrałem, tak? Mam nadzieję, że nie, że ostatni, jak to się mówi.
Tego ci życzę.
Dziękuję bardzo. Bardziej tu chodzi o zdrowotne jakieś tam problemy. Miałem operację oczodołu. Trochę się martwiłem przez pierwsze tygodnie, bo miałem problem ze wzrokiem po tej operacji, gdzie po prostu mówili mi, że będę mógł już za 3-4 tygodnie, czy tam do 5 tygodni wrócić na matę. Ja po 8 tygodni dalej nie widziałem na oko i to był taki troszeczkę stresik, był delikatny, ale zawsze jestem dobrej myśli, tym razem też byłem dobrej myśli i zagoiłem się, wyleczyłem się cały w pełni zdrów i zacząłem trenować i podjąłem wyzwanie teraz Van der Merchta.
Tomek, czy już teraz będziemy cię częściej widywać na galach, na walkach? Częściej?
Kurczę, chciałbym, wiesz, to wiesz, walki to jest jakby mój priorytet i wiesz, jak będzie zdrowie, to będziecie mnie widzieli, nawet mogę się bić co galę, także po prostu tak u mnie jest i najważniejsze to jest zdrowie. Serio, zdrowie, zdrowie, jeszcze raz zdrowie. Człowiek jak im starszy jest, tym bardziej to zdrowie docenia i tyle.
Tak.
No, niech szef uczuwa nad nami wszystkimi i żeby nam zesłał tego, co chcemy, bo jak każdy będzie miał zdrowie, no to każdy sobie we wszystkim poradzi w życiu, tak?
Czy jakieś słabe strony przeciwnika znaleźliście ze swoim sztabem?
No, znaczy, no, słabe strony. No, jest mocny, jest solidny w każdej płaszczyźnie, więc jakby trzeba się spodziewać wszystkiego po nim.
Wymarzone zakończenie walki?
Przez knockout? To przez poddanie, bo to jest grappler, to
To wolałbyś poddać czy znokautować?
No wolałbym poddać, no wiadomo.
Czego ci życzyć na tą walkę, Tomek?
Zdrowia.
To tego ci życzę i przede wszystkim, żebyście tą walkę skończyli bez większych kontuzji. Myślę, Tomek, że to chyba dla was najważniejsze, bo te kontuzje was później spowalniają.
Dokładnie tak jak mówisz. Nic dodać, nic ująć.
Ja ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
I co, powodzenia jutro i obyś wygrał i żebyśmy się widzieli na wywiadzie po walce.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dzięki.